Witam Was. Tym razem z Gardenii. W tym roku na targach ogrodnictwa i architektury krajobrazu szczególnie właśnie spodobał mi się ten projekt Kreatywne Podwórko. I głównym zamierzeniem tego projektu jest taka prostota wykonania i stworzenie takiej ciepłej, uniwersalnej przestrzeni. I oczywiście wszystko jest wykonane z materiałów przyjaznych dla środowiska. Tutaj są kartony, które absolutnie nie sprawdzą się na placu zabaw, ale mimo wszystko to <laughs> ładnie wyglądało. Myślę, że tam z powodzeniem można postawić jakieś huśtawki bądź coś innego. Tam widać małą trampolinę. I ważne jest to, że ten plac zabaw został zrobiony w takim sztucznym wzniesieniu i bardzo ciekawie się przez to wkomponował w całość. Tutaj mamy piaskownicę, a tam z tyłu widać już takie domki, które są głównym elementem na tym placu zabaw. A teraz troszeczkę pokrążymy po naszym placu wśród ścieżek, podziwiając małą architekturę, czyli właśnie te niskie latarnie, tam z tyłu takie są niskie latarnie, które oświetlają punkt z roślinami i takie drewniane, kolorowe drzewa, które szczególnie mi się spodobały. No ale najbardziej, tak jak mówię, spodobał mi się dobór roślin, bo tu jest zaledwie kilka gatunków na całej tej przestrzeni i posadzonych są w bardzo dużych ilościach i gatunki te świetnie sprawdzą się zarówno w zimie, jak i w nasadzeniu miejskim, ponieważ one będą zdobiły ten ogród również zimową porą. Widzicie, że w tej chwili gałązki derenia i bukszpan świetnie się prezentuje. A tu już te kolorowe drzewka i mini siłownia przez chwilkę dla starszych dzieci, dla dorosłych. A tutaj już takie mini drewniane domki dla dzieci z zielonymi dachami i w założeniu one miały przypominać prawdziwe mieszkanie poprzez dodanie ten siedzik w postaci pufów. No ale ja myślę, że to się nie sprawdzi na podwórku. Z powodzeniem te pufy można zastąpić również taką mniejszą ławeczką. A tu już taki kącik żeby można było sobie wziąć i odpocząć. A to jest taka mini kawiarnia z bardzo modną ostatnio zieloną ścianą. Zresztą te zielone ściany są bardzo popularne od kilku lat. I tutaj rzut jeszcze kamery na ten kącik zielony, również z takimi roślinami, które w zimę będą ładne. I te nasze mini domki, które pełnią także funkcję drabinek. Siłownia tam po prawej stronie. I tutaj jeszcze kawałeczek wrzut na <laughs> tablicę sponsorów tego kreatywnego podwórka. No i ja sobie, jak i również nam wszystkim życzę, żeby w naszym mieście znalazło się podobne kreatywne podwórko, żeby władze miast zaczęły inwestować w zieleń i żeby te place wyglądały po prostu tak, jak ten kolorowy, piękny plac. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Dziękuję.